Witam, szybkie przypomnienie dotyczące scrolla, który pozwala przenieść wszystko z jednej postaci na drugą. Nazywa się on Scroll of Equilibrium. Wystarczy podejść do N P C K Alustin Valley. Jeżeli nie wiecie, gdzie on jest, wystarczy kliknąć prawym na scroll N P C Location i otrzymacie jego dokładną lokację. Dzięki temu możecie przenieść praktycznie wszystko, co jest potrzebne, czyli również i te statystyki, czyli fitness, breath, strength, health, do tego jeszcze poziom postaci, jak i S P, czyli pamiętajcie, żeby zrobić z jednego maina na drugiego. Również zostaną przeniesione sloty postaci, jak i waga, czyli praktycznie wszystko. Pamiętajcie, że to nie działa tak jak zegarek na serwerze sezonowym. Wasza ex-mainowa postać będzie po prostu czysta, a wszystko możecie przenieść na inną postać, jeżeli wasza aktualna wam się nie podoba. Do, macie czas do dwudziestego trzeciego lutego.